A więc przyjechała nowa dostawa. Zobaczcie, co dla Was mam. Smużyna, czyli różowa pani. Nareszcie pojawiła się w naszym zielonym magazynie. Długo na nią czekaliście, ale już jest. Słuchajcie, jest to roślina, która y, jest bardzo łatwa w uprawie. Y, łatwo się ukorzenia, wystarczy uszczyknąć pędy i wsadzić do wody. Y, przycinanie tych pędów y, sprzyja ładnemu pokrojowi, dlatego warto co jakiś czas ją odmładzać. Jest łatwa w uprawie, y, podłoże powinno być przepuszczalne i podlewanie do podstawki, aby nie podlewać po tych pięknych, drobnych, różowych listkach. Alokazja Frydek w mega dużym rozmiarze. Słuchajcie, jeżeli chcecie, żeby ładnie Wam rosła, to konsekwencja w uprawie, czyli nie wolno dopuścić, aby podłoże całkowicie przeschło. Alokazje też się przyzwyczajają do swoich doniczek, więc nie będziecie musieli zbyt często je przesadzać. Światło powinno być takie przefiltrowane, więc daleko od okna południowego, aby nie poparzyć jej aksamitnych liści. Podlewanie. Jeżeli chodzi o podlewanie, to y, powinniśmy obficie ją raz na jakiś czas podlać, a nadmiar wody usunąć z podstawki. Starsze egzemplarze łatwiej się hoduje niż te młodsze, dlatego jeżeli chcecie się zdecydować na tak piękną roślinę, to polecam już kupić większy egzemplarz i pięknie ją prowadzić w domu. Jeżeli chodzi o problemy w uprawie alokazji, to przędziorki czasem lubią odwiedzić te rośliny, ale słuchajcie, one lubią yy, wilgotne powietrze, te rośliny, więc jeżeli będziecie mieli wysoką wilgotność powietrza, to żaden przędziorek Wam nie będzie straszny. Jeżeli chodzi o opadające liście, yy, to, yy, to pamiętajcie, że rośliny są hodowane w warunkach kontrolowanych, w szklarniach. Przyjeżdżając do Was, muszą się nauczyć do nowych warunków, więc dajcie też jej czas na zaklimatyzowanie, kilka tygodni, yy, przesadźcie do odpowiedniego podłoża, regularnie podlewajcie, nie dopuszczajcie do przesuszenia całkowitego podłoża i alokazja będzie Wam pięknie rosła. Dobra, mam teraz dla Was małą niespodziankę. O, uwaga.
W tak dużym rozmiarze jeszcze nie było. Kto poznaje, co to jest? Tak, to jest epifyllum. Kaktus storczykowy. Jeżeli chodzi o stanowisko, to jest to roślina, która nie będzie tolerowała bezpośredniego nasłonecznienia. I tu trzeba zwrócić uwagę, skąd pochodzi, ponieważ porasta poszycie lasów, dlatego ym, w naturalnym środowisku dochodzi do niej rozproszone światło i takie też powinniśmy zapewnić jej w domowych warunkach. Podłoże przepuszczalne, bo no jest to kaktus, nie toleruje nadmiaru wody, dlatego podlewanie obfite, yy, ale rzadsze. I pamiętajcie, żeby z podstawki zawsze wylewać tutaj wodę, bo może to doprowadzić do gnicia korzeni. No i obowiązkowy drenaż. Jeżeli chcecie pobudzić tą roślinę do kwitnienia, a ma piękne kwiaty, widać też na zdję- na filmie, to powinniście zimą przenieść je w chłodniejsze miejsce i ograniczyć podlewanie. Już tak dorosłe egzemplarze jak ten powinny Wam kwitnąć na wiosnę, jeżeli zastosujecie się do tych zasad. Jeszcze go postaram się rozplątać, żeby pokazać Wam cały pokrój tej rośliny. Ona jest naprawdę fikuśna, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. Ja uwielbiam takie kaktusy, więc to on na pewno zagości w, w moim domu. Fajnie jest dać go na, na doniczkę właśnie taką wiszącą i pokazywać go w pełnej okazałości. Jeżeli zastanawiacie się, na jakie stanowisko go ustawić, to podpowiem Wam, że on lubi takie ranne promienie słońca, więc yy, wschodni parapet będzie dla niego optymalny. Roślina, na którą zapisywaliście się, dlatego jest kolejny raz w naszym zielonym magazynie. Yy, jest ona nietypowa ze względu na swoje pofalowane, grube, naprawdę grube, takie mięsiste liście. Wytwarza piękne, pomarańczowe kwiaty. Ta hoja jest epifitem, czyli rośnie na innych roślinach, porasta inne rośliny, ale odżywia się sama, nie żeruje na nich, stosuje ich tylko jako podporę swoją. Lubi ocienione stanowiska i jeżeli chodzi o podlewanie, to stosujemy zasadę, że im ciemniejsze stanowiska, tym mniej wody. Lubi dużą wilgotność powietrza, no bo w naturze obrasta tutaj brzegi rzek, dlatego możecie ją spryskiwać nawet dwa trzy razy dziennie, ona będzie to uwielbiała.
Ja Wam powiem, na czym polega fenomen hoi. Są piękne, wytwarzają duże kwiaty, które świetnie pachną, a do tego są łatwe w uprawie, prawie bezobsługowe. Nie lubią, jak się zmienia im stanowiska, więc czego chcieć więcej od rośliny? Ok, jak już mowa o roślinach bezobsługowych, to chcę Wam coś pokazać. Chamaecereus luisramirezii. Ostatnia nowość u nas w zielonym parapecie. Mówiłam Wam, że wezmę go do domu, bo uwielbiam takie inne kaktusy. On nie kuje, jak go dotkniecie, więc jeżeli macie gdzieś w domu psa, kota czy inne zwierzę typu papugę, nic im się nie stanie, jeżeli będzie na wysokości ich wzroku. No jak to kaktus, nie potrzebuje za dużo wody. Stanowisko powinno być bardzo jasne dla niego. Południowy parapet będzie idealny. I właśnie na przykład ja go uprawiam w takich wiszących pojemnikach, bo pięknie widać jego pokrój. Zielistka Atlantic. Roślina, która jest bezpieczna dla naszych zwierząt. Taki okazały rozmiar w dobrej cenie. Słuchajcie, jeżeli chcecie, aby wytwarzała takie rozłogi, to warto ją przesuszyć od czasu do czasu. Zielistki są to rośliny, które są bezpieczne dla naszych podopiecznych, a szczególnie koty lubią je podgryzać. Moje uwielbiają te liście. Aby zachować e, piękny kolor tych liści, powinniśmy utrzymywać wysoką wilgotność powietrza. W innym wypadku zaczną nam, zaczną nam brązowieć końcówki. E, najlepiej prezentuje się w pojemnikach takich wiszących. Lubi światło rozproszone, więc gdzieś na górze szafki możecie ją postawić. Zielistka to też roślina, która oczyszcza powietrze z toksyn, między innymi z formaldehydu. Ok, tutaj Epipremnum Happy Leaf. To już jest roślina, która na stałe zagościła w naszym zielonym magazynie. Uwielbiacie takie białe wybarwienia na liściach. Epipremnum jako roślina pnąca jest bardzo łatwa w uprawie. Aby zachować taką białą barwę liści, to pamiętajcie, żeby była w dość jasnym, na dość jasnym stanowisku, ale nie z palącym południowym słońcem. Trzy metry od okna powinno być ok.
Mamy też euforbię z pięknymi cukierkowymi kwiatami. Dość łatwa w uprawie, mamy też różne kolory, dlatego jak tu się mówi, do wyboru, do koloru. Jest jeszcze monsterka. Dość duży rozmiar. Jej liście mają świetną strukturę. Wygląda trochę jak takie łuski od gadów. Jak to monstera potrzebuje światła rozproszonego, przepuszczalnego podłoża z drenażem i możecie prowadzić ją jako roślinę płożącą się lub pnącą. No takiego rozmiaru to chyba jeszcze nie mieliśmy. Dobra, no i kultowa maranta. Zobaczcie, tak list zwinięty w trąbkę oznacza, że zaraz wykształci się nowy. Świetnie ma takie liście w centki. I maranty to też rośliny, które są płożące. Przyjechały też takie dorodne dostawy hoi. To jest Albomarginata, rozmiar X L. Piękna żółta obwódka na liściach z teksturą, jak dla mnie to jest taki pancerz. Oprócz tego Hoja Krimson Queen, świetnie wybarwiona, gdzieniegdzie można zobaczyć różowe akcenty na liściach. Żółte spody fajnie komponują się tutaj z zieloną blaszką liściową. Też jest pokaźny rozmiar. Ciężka ta sadzonka, powiem Wam. Dobra, wiem, że wakacje już minęły, ale chyba nie obrazicie się, jak pokażę Wam palmę koralową w rozmiarze L.
Roślina idealna na ocienione stanowiska. Yy, duża wilgotność powietrza. Ja swoje palmy raz w tygodniu wkładam pod prysznic, polewam, czekam, aż cała woda obcieknie, żeby na podstawce nic nie zostawić. Kładę z powrotem na miejsce, nie mam problemu z suchymi końcówkami ani ze szkodnikami, bo teraz zaczyna się sezon grzewczy, powietrze jest coraz bardziej suche, a przędziorki uwielbiają suche powietrze. Dlatego jeżeli chcecie się uchronić od tego, to pamiętajcie, aby zwiększać wilgotność powietrza albo zraszając rośliny, niektóre nie mogą być zraszane, więc postawcie nawilżacz obok, no albo możecie też robić prysznice swoim roślinom, na przykład palmy to uwielbiają. Jak już pewnie zauważyliście, uwielbiamy Was zaskakiwać nowościami w Zroślikach. Dlatego nasza zakładka cały czas się aktualizuje. Pojawiają się nowe odmiany i teraz też zapraszam, żebyście do niej zajrzeli, bo mamy dla Was niespodziankę. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną przy tej dostawie. Przyjechało o wiele więcej roślin, ale nie jestem w stanie Wam ich pokazać. Wszystko będzie też na relacji. Wejdźcie na naszą stronę, zobaczcie sobie w nowościach. Zapraszam też Was do zakładki promocje, dużo roślin też przecenionych. I widzimy się następnym razem przy następnej dostawie. Do zobaczenia. Cześć.